Witam, dawno nie było filmu, ale to ciągle coś. Miałem dograć, jednak zacząłem nagrywać w sobotę, miałem dograć. Nie było czasu. Teraz jestem chory znowu, także co, zapraszam, ja ich otwieram i zapraszam na film. Zobaczycie, co tam u mnie słychać, ile młodych i tak dalej. Wiatr wieje, ale już trochę mniejszy. Także pozdrawiam i miłego oglądania. Już do gołębnika nie wchodzę.
Witam panowie wszystkich. Dawno nie było filmu. Jastrząb zjadł żałobnika. Pobiegłem, odebrałem, ale niestety już nie żyje. Rozerwał go tu. Aj. To już trzecia sztuka w tym tygodniu. To drugi żałobnik i pamiętacie tego koroniatego? Co uciekał, to też już go nie ma. Bociankę, miałem bociana do bocianki przynieść. Ach, szkoda. Samica. Miałem bociana do bocianki przynieść. Bociankę tak samo zjadł. Zaraz pójdziemy coś nagrać, jak tylko odpocznę. A tutaj w las wziął, w te brzuski. Myślałem, że jeszcze będzie żył. Uff. Ale niestety.
No tak w ogóle to nie nagrywałem dawno, jak wiecie, bo trochę mi się nie chciało. Zima. O, tu Ryśka niesie drugie jajeczko. Tutaj młode żałobniki. O. Tutaj młode wyszłańce. Tutaj kolejne żałobniki są. Tu gdzieś są, o, dwa. Tutaj kolejne. Tu są następne. Tu są kolejne żałobniki. Trochę tych młodych żałobników jest. Tu gdzieś jest jakiś perłowy, ale nie wiem gdzie. A w którymś był tym duku. O! Tu jest perłowy, także dwa perłowe będą. Jajek teraz się posypało trochę. Także u mnie lęgi są w pełni. Mówię. No i tutaj są dwa. O. Także trochę tych młodych żałobników jest. Poza jastrzębiem, który czyści mnie tutaj w tym tygodniu strasznie, to nie jest ogólnie źle. Była zima, były mrozy, nie chciało mi się nagrywać. O, jasny, koroniaty
Brata chyba ganiał, przyleciał. Zobaczymy. Jak zostanie, to zostanie. Jak poleci do niego, to niech leci. Ja teraz trochę wcześniej wracam z pracy, więc otwieram żałobniki, żeby sobie pożerowały. Ale to trochę mi się, widzę, bokiem zaczyna odbijać czkawką, bo naprawdę uwziął się ten jastrząb na te moje żałobniki. Nic nie doleciało, ale starczy tego, co jest tam. Jak widzicie, już trochę młodych jest, a to dopiero jest początek lutego. Nie zmarzły. Tak jak te wyszwanczyki, to już spore ptaszki, to już na pewno nie zmarzną. Zresztą mrozów nie nadają. Trochę zajęty byłem, trochę nie było czasu, nawet nie oglądałem chłopaków filmów, ani Tomka, ani Sebastiana, czy tam Krzyśka, nikogo nie oglądałem, nie ma. Trochę sobie zrobiłem przerwę od gołębi, tylko dawałem jeść i pić a one się tutaj lęgły w spokoju. Dzisiaj trochę ogarnąłem, ale to z grubsza, bo już takie wieżyczki były w tych dukach. Dobra, nie będę ich straszył, jak później będą żerować sobie, to nagramy, jak żerują. A ten, one teraz się pochowały przez tego jastrzębia. No szkoda tej, bo to samica była ta żałobniczka. Koroniaty, co uciekał, to był samiec, to jeszcze pal go licho, ale ta samic jest mniej. Nie doniosłem, nie chce mi się na ten bazar jechać. Nie wiem, jakby ktoś miał w okolicy jakieś żałobniczki fajne, ale nie za drogie, panowie, bo ja tu patrzyłem na OLX-a, to tu ktoś... Takie ceny są tych żałobników, że aż nie do uwierzenia. Za do 30 zł, 20-30 zł to jeszcze mogę dać, ale nie więcej, to już przesada. No zdrowe są. Tam jeszcze u góry trochę nie posprzątałem, ale już chyba nie zauważyłem. No i to tyle na razie. Później jak będą po trawie chodziły, to się dogra coś. Na razie pauza.